Dzień dobry! Dzisiaj z Tobiaszem wylądowaliśmy w Squid Game.
Witam.
Nie sądziłem, że nas tutaj wezmą. A ty?
Też tak, no. Też nie sądziłem, że możemy tutaj trafić.
No.
Była dla mnie bardzo niebywała wiadomość.
O, medyka mam założonego.
To wszystko przez ten gambling. Przysięgam na moje życie.
Ja mam dwa boosty, mogę je sobie włączyć. Exp i luck odpalić?
No możesz w sumie, ale nie wiem co.
Expa a laka przy otwieraniu raczej.
No tak, to chyba jest, no tak. Tak chyba jest właśnie po to, żeby otwierać skrzynki i żeby może jakiś, no, żeby mieć większe szanse.
Dokładnie, Tobie.
No dobrze.
O nie, to kukuniaku!
Kukuniaku, tak?
Tak, to kukuniaku. Tobiasz. Mam bandaż.
No i dobrze. To mogę? Mogę?
Musisz poczekać.
Bandaż? Ile?
Połowę cooldown.
No to potem dasz mi po tym.
1/3. Teraz ci.
Dasz mi po tym, po...
A ja zapomniałem. Masz, masz, Tobiasz, masz. Chodź. Chodź, masz.
No. Dziękuję.
Przydałoby się kogoś wrobić.
Nie no, co ty?
Jak?
Nie. Nie można być chamskim, nie można być chamskim, nie!
Patrz tego. Trzeba konkurencja.
Jesteśmy ludźmi, a nie końmi, pamiętaj! Jesteśmy ludźmi!
Co jest? Musisz ich wrobić, Tobiasz. Dla kontentu, tak?
Nie mogę.
Musisz.
Jestem człowiekiem, a nie koniem. Nie jak ty.
Zaraz go uderzę już. Nie trafiłem, ja pierniczę. Uderz go dla kontentu, Tobiasz.
Nie. Stary, <laughs> trzeba tych ludzi ratować, a nie.
Nie trzeba, pieniądze, Tobiasz, pieniądze.
Trzeba, trzeba, nie wiem, o co ci chodzi.
Potem oni ciebie zabiją, Tobiasz. Jak nie będziesz pierwszy, to oni będą pierwsi. Ostatni będą pierwszymi!
Nie wiem, o czym do mnie mówi, stary.
Dobrze.
Co jest, kurwa?
Dobrze, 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 dobrze.
Ty, ej, mamy chyba tego, ej, mamy tego, cheatera w tym, no, w grze, stary.
Nie. No to nie fajnie.
O nie. Miałem taką okazję. Haha! Aha, ha. <laughs> Zaraz mnie wypchnął. Ja się chowam to.
Ale jest moment, mówię ci.
Muszę zebrać piasek!
Taki ten teraz Thanos, co nie? Wiesz.
Ua! Ej, co on daszuje ja? Cheaty ma.
Nie, bo są takie te ulepszenia są.
Nie gadaj głupot.
No. Ja już mam ulepszenia na tego, na speeda na poziomie, już ci mówię którym. Drugim. Bo to jest strasznie drogie, mówię ci.
<coughs> Ktoś ma Shreka na plecach.
A.
Shrek.
Shrek, tak, Shrek.
Greg. Shrek, Greg.
Dobrze, no teraz pora na kolejną grę.
Mr. Peace, yes, Riz.
Ciekawe co to będzie. O, Blood.
Włączę głośniej tą muzykę, nie? Aha, w windzie się zamknął chłop. Ja piernik.
Biedny.
O! Ała!
Jestem na przodzie.
Jestem na końcu. Znaczy w środku bardziej. Ale ostatni będą pierwszymi, jak to się mówi.
Tylko że sam pierwszy.
Nie jesteś, to wiesz?
Jestem.
Patrz.
I sobie robię zdjęcie.
A jestem drugi, a byłem w środku. Tobiasz, to moje zdjęcie, idź.
<laughs> Nie. Nie.
Dobra, Tobiasz. Lecimy.
Lecimy, no.
Tobiasz, chodź. Chodź, Tobiasz, na górę.
Nie, teraz tańczę, nie widzisz?
Tobiasz, przestań podrywać chłopaków. Chodź.
No, dobra, co ci chodzi? No, no.
Shrek! Nie, nie zepchnąłem go. Musimy Shreka zepchnąć.
A! Popchnąłem go.
Ale silny jesteś, Tobiasz.
Dzięki. Wiesz, workout, workout.
Shrek, nie! Shrek jest agresywny. O, wow.
Dobrze.
Shrek.
Zaczynamy grę. Co to będzie?
Obstawiam, że dostanę Monalizę.
A ja, że kółko. Mówię ci. Dostanę kółko.
Zobaczmy. Let's see, let's see. O, trójkąt.
Też dostałem trójkąt.
Łatwo. Łatwo. I zaraz zginę. <laughs>
Dostałem łatwą Monalizę.
Dobra. Tak, szybciutko. Pyk. Pyk.
Już. Zrobiłem.
O kurde. Ja też.
Wiesz jaki speedrun?
Gdzie jest ktoś z Monalizą, czy nie ma?
Ja widziałem kogoś.
Sackboy. Sackboy tutaj.
Kogoś tu widziałem z Monalizą.
Zniszczył. Nie!
Tu masz Monalizę, zobacz. Tutaj masz. Spork ma. Gracz o imieniu Spork ma, tak. To nie działa, wiesz, patrz. To zadziała. No, nie.
Ała.
Aha.
Nie chciałem ciebie uderzyć.
Uaa.
Jak mogłeś to wiesz? Czemu on mu robi gałę?
Karma.
Chodź tu.
Kto robi gałę? Wiedziałem, że ktoś robi gałę, no.
A co on ma, że tak długo robi?
Biedny Tanjiro.
Parasol.
Parasol.
Umbrella.
Biedny Tanjiro, nie no. Animiarze. Tak, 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 no. Animiarze.
Ała!
Obrwałem. <laughs> Straciłem HP trochę.
Chcesz bandaż?
Ty, on też ma tą Monalizę w ogóle. Dwóch ma Monalizę.
Chce ktoś bandaż?
No to napisz na czacie z pytaniem.
Nie.
Znowu oberwałem. Oj.
Dobrze. Ja mam plan, żeby teraz co nie, się nie walczyć. I znam takie miejsce, ty już te, no. Ty już tam chyba byłeś raz. Bardzo dobre miejsce na schowanie się.
Jakie miejsce?
No tam robisz taki parkour do tej, tam na samą górę. Po tych. Pamiętasz?
Mam teama z jakimś typem, a drugi mówi, że jestem... Nie dokończę. Ty, czekaj. Jaki on ma nick?
Adams.
On się zaraz pożegna, będzie mieć bana na jeden dzień.
Czemu?
No bo powiedział, że jestem... Zobacz co na czat.
No ale to nie jest aż tak złe, w sensie...
Bullying. He said to me. You dead. Tak. Zobaczymy, czy go wywali. Gdzie on jest? Tu jest.
Ja sobie sobie tańczę z jakimś typem.
Chyba go nie wywali. I chyba nie mają ze mną teama. Ała, ty kutasie zdechnę zaraz. Powiedział, że teama ma ze mną. Oni mnie bullying mi robią.
Max, biegnij, biegnij, biegnij! Biegnij!
Ja nie chcę umierać.
Gdzie ty? Biegnij, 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 biegnij.
Biegnę. Ile mam sił. Chyba pierwszy raz zdechnę na tym trybie!
Bandaż, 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 bandaż użyj, użyj bandaża.
Masz rację, widzisz, ale ty jesteś inteligentny.
No.
A, tak, to było złe.
Biegnij, biegnij, Max. Gdzie ty jesteś? Zgubiłem cię.
To dobrze. Jeśli zgubiłeś się, to
A ty tam jesteś, dobra.
jeszcze lepiej. Może przeżyję. Kto wie?
Cholera!
Tobiasz, nie!
Pomóż, pomóż, pomóż mi. Pomóż mi.
Gdzie jesteś, Tobiasz?
Biegam. Chyba jestem martwy, wiesz?
Ja za tobą. Uderzyłem jakiegoś bacona usranego, który cię bił.
Wiki.
Piję.
Masz może ten? Masz może bandaż?
Czekaj, piję bacona.
Bo tutaj mogę zaraz w sumie umrzeć. Albo nie.
Już prawie go zabiłem, jak wcześniej. O, czekaj. Oczywiście wszystko w GTA 5.
Dobra, udało się.
To.
Co?
Nic, nic.
Aha, aha. A mi mogłeś dać. Prosiłem cię. Dobra. No, teraz uważaj, bo cię mogą popchnąć w ogóle do tego, do windy. Wtedy będzie problem duży. Ja proponuję Tug of War.
Na prawo dawaj. Aha.
No ja dałem na prawo. Ja dałem Tug of War. Chyba wygra Hide and Seek. Niestety.
Nienawidzę ich, nienawidzę.
A właśnie. A ty chyba jeszcze nie grałeś tego Jump Rope'a, prawda?
Grałem raz.
Raz. Ale w tym? Ale w in-game'ie?
Mhm.
O, nie wiedziałem.
I przegrałem, bo byłem sam na Miłka i kogoś tam, i na Daniela.
Ale nie, że Jump Rope, a nie Tug of War.
No to nie grałem.
Jump Rope. No to nie grałeś jeszcze.
Nie.
Bo to jest nowe.
Kuniaku mi nie kręciła liną.
Niestety. No dobrze. Obyśmy byli w tej samej drużynie.
No. Kim wolisz być?
Chowającym się. W tej grze jest to łatwe strasznie.
Halo, w co gracie?
Ing Games.
Cześć Tobiaszek i cześć Dawidek.
Jak coś, to ciebie wyciszam, bo teraz nagrywam. Wyciszyłem go.
Ja też w sumie, bo no, bo wolę się skupić.
Ty nie musisz, jak chcesz, ale...
Wiem, ale wolę się skupić. No dobrze, zobaczmy, gdzie teraz będziemy.
Nie! Oni strzelają do mnie.
Nie strzelaj, nie jestem czarny. Jestem, i o kurde, jestem czerwony, a ty? Ale Max. Borgi, Borgi.
No, papieżu. Kim jesteś?
Już jest.
Kim jesteś?
Nie wiem. Nie zobaczyłem, bo miałem telefon ważny tam. O!
O, jesteśmy razem. Powodzenia.
Muszę kogoś znaleźć. Szybko, szybko.
Zobaczę, czy nam się uda.
Widzę typa.
A tak?
Czemu mam taki ekran dziwny?
Ponieważ ty masz jakieś te w ogóle ładowanie i takie tam. Znaczy jakiś ten.
O kurwa. No i GG.
Jakiś- Co?
Spadłem do pokoju z kolcami.
Co?
Tak. No to oglądam ciebie, Tobiasz.
No dobrze. No, może tutaj zaraz kogoś znajdę, ale...
Wygraj to dla mnie.
Postaram się, postaram się, ale wiesz. Może być ciężko w sumie. O, widzę twoje ciało. Wyjście? Nie wiem. O! Dobra. Bekon jest mój. Nie. No kurde, nie byłem pierwszy. Nie udało mi się tylko być.
Jak coś, to on chciał wcześniej mnie i ciebie zabić.
Kto?
Ten, którego zabiliście.
No. A, znowu się nie udało. Kurde. Kiepsko, kiepsko strasznie. Nie wiem, czy mi się w ogóle uda. O! O kurde! Dwóch!
Tobiasz, zostaw go, to jest biedny człowiek.
Dobra, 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 dobra. Muszę go zabić, muszę go zabić.
Zostaw go, Tobiasz.
Co jest? Jak on nie obrywa?
Tobiasz, nie!
O. Przepraszam, musiałem.
Ty psycholu.
Uff, dobra, to mi się udało na szczęście przeżyć.
Ej, stój, odwróć się, odwróć się. Idź do przodu. Wróć, wróć, wróć z powrotem.
Już napisał.
Wróć.
No,
Lewo drzwi masz.
no to. Te? Są zamknięte.
Ta, otwórz. Biegnij! Biegnij! Tam jest ty!
No nie mam, tam zamknięte są.
No to inne znajdź do tego pokoju.
Ale po co?
No bo tam jest typ. Przez ścianę widziałem.
O kurde.
Zabierz fragi na szybko, nie przeżyć.
Wiem właśnie, no ale za późno. Chyba za późno, wiesz? Nie udało mi się. Zamknięte, zamknięte. Chyba koniec dla tych, którzy nie dali rady. No. Aha.
Ile czasu zostało do końca? O.
Już koniec, już koniec. <clears throat> No, czyli teraz tak, czyli teraz już zaczynamy kolejną grę. Tylko niestety Max zginął. Nie.
Tobiasz, dasz radę.
Dlaczego?
Nie mazgaj się.
Dobrze, dobrze. Ej, w ogóle już co? Bo raz, co nie, sobie grałem tam chyba wczoraj w in-game'a z moim kolegą.
No. No.
I ja co nie, <laughs> wykraczowałem całą tą grę.
Serio?
No, w sensie, że tego, że Glass Bridge'a wykierowałem. O, dobra, teraz ten, jump rope. Będzie ciężko chyba.
A co, mówił ktoś, że będzie łatwo za grubą kasę?
Zobaczymy, zobaczymy. Na szczęście popychanie działa. Zobacz, widzisz? Nie działa popychanie.
Kupujcie.
Zaczynamy grę kolejną. Wygram dla ciebie, wygram to! Dla ciebie, Maxiu. Wygram to.
No to zrób to. Bo jak nie.
Wiesz, lock in, co nie, lock in.
No.
Wiesz, co mi chodzi.
Jak nie wygrasz, to robisz multikonto i subujesz ten kanał w tym momencie.
Oj. Nie mam multikonta.
Albo z jakiego... No to nie wiem, z jakiegoś mamy lub ojca czy coś.
Dobra. <laughs> Okej. O. Ty jak? Nie, to jest...
I lajkujesz mi wszystkie filmiki, jak przegrasz.
Czemu to się nie kręci?
O kurde.
No, bo to jest zbugowane u mnie, z mojej perspektywy. Tobiasz login zrobił, nie? Tobiasz umrze, nie!
Udało mi się. Ale moja noga.
Czemu nie? Czemu to?
Złamałem kostkę od nogi, zobacz.
Chyba całe udo, zaraz ci ta noga odleci, ona się trzyma na, kurde, nie wiem, na włos.
<laughs> Nie trzyma się, patrz, patrz, że się trzyma na jakimś małym tym.
No właśnie, ona się nie trzyma.
Ona się znaczy nie trzyma. Gość ma tego, voice chata.
No i Tobiasz, Tobiasz. To jest już finał, czy co?
Nie, jeszcze teraz będzie jeszcze ten Glass Bridge. I chyba potem, jeśli się nie mylę, będzie ten, jak to się nazywało.
Tobiasz. Jak zgadniesz sam wszystkie szyby, daję ci dychę, nie?
Nie, no. No, raz, no. Raz już to zrobiłem. Udało mi się.
<clears throat> Sam wszystkie.
Tak, tam wszystkie zrobiłem raz.
Więc musisz lecieć sam. Bez nikogo. Pierwszy od razu.
Wiesz, jakby wolę nie ryzykować. No, no.
No to nie będzie dychy.
No to nie wiecie dychy, no.
No.
Życie.
Dawaj Tobiasz, dla kontentu, nie?
To mam propozycję.
No.
<laughs> Zrobię to, jeśli ty... Czekaj. Zrobię to. Jeśli w tym momencie każdy da lajka i suba.
No. Dawajcie widzowie, dawajcie. On to zrobi, nie?
Dobra. A to na 3, 2, 1.
Czemu to się zniszczyło i ty nie spadłeś?
Oj.
Nie! Co wiesz? A w ogóle wiesz, co się stało? Za tobą stanąłeś na złej szybie i się zniszczyła, jak przeskoczyłeś.
Wiem. Widziałem, widziałem, widziałem. O, nie udało mi się, niestety.
Ale byłeś bardzo blisko. Niestety umarliśmy w Squid Game.
Byłem bardzo blisko, no.
Tym akcentem się z wami żegnamy. Pa, pa!
Żegnajcie.